W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam instalację Androida 4.0 w wersji 32-bitowej na laptopy. Wchodzimy na stronę androidx86.org i z działu Download pobieramy plik Android x86 4.0 rc2 Asus laptop.iso. Po kilku minutach obraz ISO będzie pobrany. Musimy nagrać go jako bootowalny dysk na płytę CD lub DVD. Znajdź czystą płytę i włóż do napędu. Przechodzimy do folderu pobrane i jeśli mamy zainstalowany program Ultra ISO, wystarczy kliknąć na plik prawym i z menu wybrać Ultra ISO, wypal na nośnik. Możemy zmniejszyć prędkość zapisu, aby mieć pewność, że wszystko nagra się poprawnie. Po 2-3 minutach wypalanie będzie zakończone. Żeby płytka nam się nie zgubiła, najlepiej ją od razu podpisać. Uruchamiamy komputer ponownie i przy pierwszym ekranie klikamy klawisz F12, aby wejść do boot menu. Wkładamy płytę i wybieramy CD DVD Drive. Ta wersja jest przystosowana głównie dla Asusów, jednak działa jeszcze na kilku innych markach. Jeśli nie jesteś pewien, czy Android w ogóle uruchomi się na Twoim laptopie, wybierz opcję Live CD, aby uruchomić system bez instalacji. Ja już sprawdziłem, więc wybieram instalację na dysk twardy. Pamiętaj, aby wcześniej przygotować sobie w Windowsie wolną partycję i zapamiętać jej rozmiar. W pierwszym oknie wyboru partycji wyświetla się tylko numer SDA 123, więc aby sprawdzić, która to nasza partycja, przejdź do menu Create Modify Partitions. Ja będę go instalował na największej partycji, jednak wystarczy tutaj około 2 GB. Przejdź do wybranej i aktywuj na niej opcję Bootable. Wyjdź opcją Quit i wybierz swoją partycję. W tym momencie rozpocznie się formatowanie. System plików NTFS będzie OK. Gdy zapyta nas Do you want to install bootloader group? Czy ma się utworzyć program rozruchowy? Jeśli chcemy, aby Android działał równolegle obok Windowsa, wybieramy Yes. Opcja odczytu zapisu katalogu systemowego nie będzie nam w tej chwili potrzebna. Wybierz No. W tym momencie system jest instalowany. Zajmie to około 2-3 minut. Teraz system chce utworzyć obraz do zapisu danych, czyli taką wirtualną kartę pamięci. Klikamy Yes i wpisujemy rozmiar w megabajtach. 512 w zupełności wystarczy, a maksymalnie 2047. Jednak nie jest to potrzebne, zajmie Wam to tylko więcej czasu.
Po kilku minutach system będzie zainstalowany. Kliknij Enter. Pierwsze uruchomienie może potrwać do 3 minut. Android 4.0 potrafi się uruchomić na laptopie w ciągu 35 sekund od przycisku Power do ekranu blokady. Zmień język na polski. Sprawdź, czy masz ustawioną dobrą datę. Na pierwszym ekranie system prosi nas o zalogowanie do konta Gmail. Wybierz Zaloguj. System automatycznie wyszukał sieci Wi-Fi i prosi nas o połączenie. Przez kolejne kilkanaście sekund potrwa zbieranie informacji o sprzęcie. Wpisz swój login i hasło do konta Google. Jeśli wyrażasz zgodę na przechowywanie haseł Wi-Fi, zakładek i innych ustawień na koncie, kliknij dalej. Konfiguracja została zakończona. Sam system działa dość sprawnie i płynnie, bez większych przycięć. Możemy oglądać filmy na YouTube, odtwarzać filmy w HD, bezproblemowo przeglądać internet oraz pobierać gry i aplikacje ze sklepu Play. Problemem w obsłudze są mapy, które oddalamy i przybliżamy uszczypnięciem palca. Mając jedną myszkę na ekranie, nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Defender to jedna z domyślnie już zainstalowanych gier. Możemy w nią pograć bez żadnych problemów. Szkoda, że działa tutaj niewiele gier i aplikacji. Większość jest wyświetlana w sklepie jako niekompatybilna z naszym urządzeniem lub po instalacji po prostu się nie uruchamia. Kilka gier jak Angry Birds, Dr. Parking, Pou czy Mousetrap działają świetnie. Jednak jest tutaj niewielki problem. Niektóre gry wymagają pionowego położenia ekranu i granie na leżącym na boku laptopie nie jest zbyt przyjemne. Jeśli chodzi o aplikacje, to Opera Mobile, Skype się wysypują. Bezproblemowo działa iPla, Gadu Gadu, Dolphin Browser, MX Player czy S-File Explorer. Korzystanie z Androida na laptopie bez dotykowego ekranu nie jest zbyt komfortowe. Jednak to bardzo dobra opcja dla kogoś, kto chciałby się zapoznać z najszybciej rozwijającym się systemem na rynku, a nie posiada jeszcze ani telefonu, ani tabletu na Androidzie 4.0, bądź posiada go w starszej wersji.
Więcej recenzji aplikacji znajdziecie na androidportal.pl.